Zapraszam Was do obejrzenia ostatniego domu w fantastycznej inwestycji pięćset metrów od plaży w Oliva Nova. W domu mamy dwie sypialnie, jedną łazienkę całkowicie wyposażoną, kuchnię, a na posesji basen i miejsce do grilla. Słuchajcie, domy są w cudownej lokalizacji, bardzo blisko pola golfowego, gdzie przyjeżdża dobry klient na wynajem. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz do nas, komentuj, bo czekamy na Wasze komentarze. Hiszpania czeka na Ciebie. Adios!